W dzisiejszym dubajskim odcinku naszym zadaniem będzie zrobienie jak największego i najdroższego brainruta, robiąc kupę. Oczywiście moim rywalem będzie nie kto inny jak Gregory, który jest mistrzem w tej dziedzinie. Mimo wszystko nie poddam się, dlatego zjem 3 tony żwirku i pobiję rekord w tej grze, zarabiając biliony. Jeżeli jesteście ciekawi, kto zwyciężył w tym arcyciekawym i epickim pojedynku, to oglądajcie odcinek do końca. Każda łapka w górę to większy wypultany brainrot, a w komentarzu możecie napisać hashtag dubajskie brainroty. Gregory! Gregory, co ty robisz? Nie do wanny!
Co jest?
Nie do fontanny!
Jestem zajęty!
Nie do fontanny!
Sharikan!
No, co ty robisz? Przestań!
Wychodzi to ze mnie, słuchaj!
<laughs> Nie, o mój Boże!
O, Jezu!
Przyj, Gregory, przyj!
Sharikan to po pizzy! O!
<laughs> Zostałeś mamą!
Pa, jaki duży!
Wyfajdałeś na świat tralalero tralalara.
Jezu, ale potwór!
Słuchaj, Gregory, dzisiaj będziemy robili twoje dwie ulubione rzeczy, czyli będziemy grali w Brainroty i będziemy robili kupę, więc hello!
Tak!
Dubajska czekolada do kwadratu! I dzisiaj naszym zadaniem będzie zrobienie jak największej nie kupy, Brainruta, aby zarobić gigantyczne pieniądze, bo będziemy to sprzedawali w sklepiku i będziemy odblokowywali nowe wspaniałe rzeczy. Jesteś gotowy na to, aby zrobić największą kupę na całym świecie?
No jasne, chociaż mówiłeś zawsze, że na kupie nie da się zarobić, a ja ci pokażę. Znam tajne techniki, jak robić większą dwójkę. Patrz, pokażę ci. Muszę się mocno skupić, powąchać pizzy hawajskiej i mega się skupić. Jezu, Sharikan, to jest zapaśnik sumo jakiś. O!
Jak to ci z tyłka <laughs> wyszło? A nie jest taki duży, a to ja większego zrobiłem. <laughs>
No halo, przecież to są moje wieloletnie starania się. Moment.
Weź...
Moment, zepsułem.
Musisz wziąć ksen...
Patrz!
O kurde!
Patrz, jaki duży!
O kurde, jakie bydle, co jest?
O!
Ty to od razu już jakiś pay to win musiałeś kupić sobie od razu, a ja sobie strzelę tutaj kubkę, tak o.
<laughs> Ale nie do fontanny, Sharikan.
Działa, nie denerwuj mnie.
Patrz, co ja mam!
Ej, zrobiłem morderca cappuccino, <laughs> popatrzcie.
Ej, on świeci ci.
A ty co tam masz?
Ja mam Kokofano Elefantow, no wygląda trochę jak kupa.
No. A widziałeś tego? Ja nie wiem, jak on się nazywa. On się nazywa... Ej, on się Gregory nazywa. Czy nie, G, G, G się nazywa. To jak Gregory jest. Mam złotego wafla, którego dostałem z tyłka. Razy 8. Ja nie mogę, ty po jakiś chociak z niego jest.
Ty robisz dwójkę złotem, ale wiesz co, Sharikan?
No.
Żeby robić lepsze dwójki, to najpierw musimy sprzedać u tego chłopka rzeczy
No co ty gadasz? Dobra, czekaj, sprzedaj mój ekwipunek w takim razie. Dobra, sprzedajemy, tak. Ej, ja tego nie mogę wafla sprzedać. A bo to się je! Ja jego jem, on mi daje szczęście! I wtedy robię, <laughs> nie wiem, <laughs> większą kupę?
Robisz zdrową, szczęśliwą kubkę. No właśnie chciałem ci powiedzieć, że musimy kupić sobie jedzenie.
Ej, patrz jakiego samolota robię normalnie. Bombardierka krokodyla normalnie zrobiłem. Patrz jaki wielki. <laughs>
Poka, poka, ho, bo ja tu wybierę. O, pizza! A to ciasteczko, kurde.
A co tu się kupuje?
Chcę hot doga.
O, ja nie mogę, my możemy jeść takie rzeczy? I ja dostanę przecież sraki po tym.
A mogę, no o to chodzi, a mogę zjeść więcej?
Burgerka też sobie zjem. Ty, można to wszystko jeść i łączyć ze sobą.
O kurde, to jeszcze jeden na razy dwa.
<gasps> O.
O kurde, Sharikan czuje, idzie, on idzie, Sharikan!
Co ty robisz? <laughs>
Czuję, jak wychodzi taki duży. No dobra, to nie jest duży, ale moment, zaraz będzie taki ogromny.
Patrz, co ja zrobiłem właśnie! Ej, zrobiłem coś, jakiegoś ducha, kucharz, kraba, karabarabra. <laughs> 3% szansy na zrobienie czegoś takiego.
<laughs>
Zobacz, co ja mam.
O kurde!
On się błyszczy. <laughs> A jaki ty masz gigantyczny brainrot!
Din din dun da din!
Że on ci zdążył z tyłka wyjść w ogóle, to ja jestem pod wrażeniem, naprawdę, Gregory.
O kurde! Patrz!
Co?
Patrz!
Co? Co? O kurwa!
Patrz!
<laughs> Co ty?
O kurde!
Ja nie mogę! Nie no, teraz to żeś przegiął, Gregory. Jak to się w twoim...
Co wygrałem?
Wizytę u proktologa? Słuchaj, twoja dupa już nie będzie taka sama, <laughs> moim zdaniem po tym.
No wysrałem lodówkę.
<laughs> Dawaj, Gregory, robimy razem dwójeczkę.
Razem dwójeczkę? Zawsze chciałem z tobą zrobić <laughs> dwójeczkę.
Co?
O, patrz, wychodzi!
O. Ale potwór.
Wyciągnąłem imbryczek.
Ej, zobacz, ja chyba delfina teraz robię.
<laughs> To tak, to...
Tak, delfinka zrobiłem.
O, nasze zadanie to jest zrobić taką na 10 tysięcy.
Ej, zjadłem coś, x2 szczęścia. Dobra, robimy. No i...
Ej, a wiesz, że to jedzenie, ono nie schodzi nam chyba?
No, co z nim?
Nie marnuje się?
No właśnie widzę, że... O kurde! Ja, ej, popatrz jakiego giganta zrobiłem. Masz coś większego niż ja zrobiłem teraz?
O kurde!
No, no, poka.
Poczekaj! Nie!
O.
Tak! Mam większego! Patrz!
Czekaj, bo ja mam coś tak dużego, że ja nawet teraz tego nie widzę. Jest poza mapą. Co się stało?
Bo ty słonia masz, <laughs> słonia miałeś w 4 literach.
<gasps> Faktycznie. O nie, przegoniłeś mnie. No co to jest?
No, to jest
No, co to jest?
Ghost Bri Bri Gangster Gusini.
What the hell?
Patrz, pana to, pa. <gasps> Nie udało mi się! A robiłem coś fajnego, robiłem złotego jakiegoś, gigantycznego.
Ja mam jakiegoś niebieskiego! Patrz! Kokofanto elefanto! Ale to dalej nie jest większy.
<laughs> Din, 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 madin.
O kurde, co ty robisz?
Słuchaj, zjadłem tutaj kawałek pizzy hawajskiej. Źle się z tym czuję, ale robię takiego brainroota rano, że po prostu, chłopie, słuchaj, nawet cenna ekstra wymienka przy tym, nie?
<laughs>
To jest tak dobre. O! O! Neonowy! Frutilla! Patrz jaki wielki! <laughs>
Kurde!
Jaki gigantyczny! O, epickie ciasteczka! Ja nie mogę! O! Ale...
Robię coś niebieskiego, Sharikan, trzymaj mnie!
<laughs> Ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym ja cię trzymał.
O! Ale to...
No, nowy, patrz! Kolejny. Patrz, jaki ja duży... <gasps> Nie gadaj, coś ty zrobił właśnie!
Wysrołem takiego dużego! Ale on i tak nie jest większy od twoich. Coś tu jest nie tak.
Jak to nie jest większy? U mnie to jest gigantyczny wręcz.
No ale waży tylko 1600 kilo, a ty masz za 6,5.
Ale, o! Bandito Bobrito! Patrz jaki. Widziałeś?
Ale duzi.
No duzi Bobrito Bandito. Dobra, taco srako. Lecimy z tematem. Dawaj kupę dalej, let's go!
O kurde, ale ty banana tam ci wychodzi.
Robię kupę, codziennie kupę.
A to ty już miałeś złotego? Jak raz?
Raz mi się udało go zrobić, ale za bardzo stałem zespeedrunować i go przekliknąłem przez niestety. Ale patrz jakie mam. Mam bobrito, mam jakieś czajniki i inne takie rzeczy. A ty co ty robisz?
To chyba melon! Arbuza! Czyli to jest prawda, że jak zje się ten arbuza z pestkami, to wtedy arbuz rośnie.
O. Wow!
O!
Wow! On jest tak duży, że nawet na samej oddalonej kamerze nie jestem w stanie go zobaczyć.
No bo ty masz tungtunga i on jest wyższy od mojego słonia. Kurde, oszukujesz.
Ma, wygrałem!
O nie, co to za ryba? Sharikan, nic nie widzę!
Mówisz, że chciałeś <laughs> w Pokemony pograć, to ci Magikarpa wypaltałem.
<laughs>
Ej, nie ma lepszego jedzenia jakiegoś? Takiego naprawdę super, super jedzonka?
Nie.
Mam coś złotego! Patrz! Ja coś złotego robię! Kucharz, kraba, laba, laba!
Ja też mam pa!
Jezu, jakie to duże!
Ja mam czajniczek!
A, okej. Ja muszę jej sprzedać te rzeczy, bo już mam za dużo w dupie, <laughs> mi się poprzewracało.
<laughs>
Sprzedajemy zadowolenie, tak. Ile będziemy mieli pieniędzy? Pokaż mi to. 127 milionów. Co ja za 127 milionów mogę wziąć sobie i kupić, co?
Życie ułożyć sobie możesz.
No za tyle pieniędzy na pewno. A to? Co to jest za jakiś... Tu jest jakiś gościu. Mogę tu coś zrobić u niego, czy tylko mu nasrać do bajorka?
Ej, patrz, tu jest Weather Machine, Sharikan.
A jest weather machine?
Tak, i możesz kupić tutaj pogodę, na przykład za 19 robuxów burzę, albo śnieg, albo Blood Moon.
A jakbym nie chciał nic właśnie kupić, żeby przestało padać?
To nie kupujesz.
<laughs> Ale tu pada cały czas bez przerwy.
O kurde!
Okej, chyba lecisz na rekord, Gregory.
Rekord świata! Tak!
Nie przebiłem cię o 3 kilo! O 3 kilo!
<laughs> Ja nie wiem, ty słabą kupę robisz po prostu. Dobra, idę sprzedać te moje brainruciki.
O kurde, złoty! Sharikan!
Co? Co złoty?
Złoty! Gold! O, to wygląda bardzo źle, Sharikan, wiesz?
Gold co?
Jakiś gold, no wyglądał trochę jak, nie, no nie powiem co, wyglądał dziwnie. Muszę go znaleźć, czekaj, żeby ci go pokazać. Ale cały czas mi wyskakuje. Weź coś za te, dołącz do grupy, patrz! To jest on!
Czekaj, zrobię tylko kupę i już pokażesz mi.
Wielka stopa.
O, super. Jo! Sama złota stopa! I co, pokonałeś mnie?
<laughs>
Nie pokonałeś mnie.
O nie!
Niezwyciężony, może i duży, za to lekki, a to się nie liczy.
<laughs> No dalej nie jestem lepszy, no jak to jest możliwe?
Zwycięzca może być tylko jeden i na imię ma Sharikan i robi super kupę. Gregory, słuchaj, ja cię nauczę, jak robić kupę, ale tanio nie będzie.
<laughs> Potrzymaj mi wojanka.
<laughs> A to po wojenku dużą kupę robisz?
Co, bo ja robię taki miks.
Dobra, kto jest pierwszy? Ja jestem pierwszy. Zrobiłem największą kupę na świecie. Bardzo dobrze. Ej, jest coś!
O, wisienki.
Za 25... Dobra, kupiłem wisienkę. I co? Co one dają?
Nie! Ale tam były 3 wisienki.
199 szczęścia dają! Oh my god, Gregory! No tak, bo ja kupiłem dwie.
A ja jedną.
<laughs>
To jest wspólny sklep.
Najgorzej! Najgorzej, Gregory.
No najkuziej.
A teraz robię, że ja mam 400 szczęścia dzięki tym wisienkom.
Bo to oznacza...
Pana to. Pana tą gigakupę.
O!
6000. Diamentowy ta sahur, rozumiesz to?
<laughs>
I popatrz, jak cię... Zrobisz większą kupę!
Tak!
<gasps> Nie.
Tym zrobiłem, patrz! Tym oto!
Nie.
No nie chcę kupować rzeczy!
Ja tego nawet nie widzę za bardzo, bo jest za duże.
Bo to jest wielka stopa!
<laughs> Gregory, przegoniłeś mistrza w robieniu kupy. Nie wiem, jak to jest możliwe.
Ale to ja jestem mistrzem robienia kupy.
<laughs> Dlatego mówię, przegoniłeś sam siebie właśnie teraz w tym momencie. Ej, cały czas...
A teraz patrz.
Ale ja cały czas robię złote kupy teraz. Nic więcej mi nie wylatuje z tyłka, o ile mogę tak powiedzieć.
<laughs> Sharikan, musisz się więcej najeść. Łap hawajską.
<laughs> Poczekaj.
Leci samolocik.
<laughs> Czekaj, nic nie widzę. Robię teraz kupę. O. <laughs> Nie, tylko nie hawajska! Zabierzcie go!
Leci. To czterema literami. Leci. Pum.
<laughs> Jak ja ci zaraz coś wsadzę w 4 litery, to zobaczysz. Ile mamy pieniędzy? Mam 835 milionów, a ty tylko 160.
No ale jak ty to zrobiłeś?
Jak to jest możliwe, że ja robię większą kupę niż ty, Gregory? Przecież ty jesteś ekspertem w robieniu kupy. Hm? Powiedz ty mi.
No właśnie.
Ja się zastanawiam, skąd ty masz tyle pieniędzy.
<laughs> W tym kraju nie ma co prawda pracy z moim wykształceniem, ale kupa jest w cenie, rozumiesz to? Dlatego <laughs> zawsze chciałem, żebyś został szambonurkiem. Będziesz zarabiał dużo pieniążków dzięki temu.
Szambo nurkiem? To ja wolę robić diamentowe kupy. Patrz, diamentowy szef, karabara, karabara, bara, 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 ba.
A widziałeś takie coś? O kurde, czekaj. Jezu, jakie to wielkie jest!
Nie!
<laughs> A to? To widać? To też jest takie...
Widzę tylko nogi.
<laughs> Jakie to jest gigantyczne! Ale mega fajne, że tutaj w ogóle chyba te bufy na szczęście nie spadają w ogóle. To jest masakra. I wielka kupa. I proszę bardzo. Gregory, czy ty musisz robić...
I złoty delfin!
Czy ty musisz robić kupę tam, gdzie ja robię kupę? Bo to mi...
No bo ja se kupuję jedzenie od razu, wiesz.
<laughs> Ja też, wypadł stąd. <laughs>
Ale to mój patent!
Ale to ty kupiłeś sobie miejscówkę, gdzie robisz dwa razy większą kupę za Robuxy.
No jest do dupy! Nie robię właśnie. To jest problem. Oskamowali mnie.
<laughs> Jak można oskamować kogoś w takiej grze, gdzie się robi kupę? <laughs> Tu, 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 tu. Bananito dolfinka! Zrobiłem delfinka złotego. Lubisz delfinki?
Delfinki super, ale może nie takie, co wychodzą mi z tyłka.
Słuchaj, ja się zastanawiam, co ten banan robi w twoim tyłku, nie? <laughs>
Ja się zastanawiam, jak słoń się tam zmieścił.
Nuklearny dinozaur dostałem 0,16% szansy, żeby go dostać. Zobacz na niego.
Ło!
Spójrz na niego.
No, widzę.
Nuklearny, widzę tylko początek tego nuklearnego dinozaura.
Poka, poka, poka coś nowego.
Ale co ci mam pokazać? Jak kupę robię? Takie coś mam.
No, jest super.
Podoba ci się? Strzelam kupeczkę. Uwaga, 3, 2, 1, mleczny start. Brr, brr, gangster Guzini.
O kurde, jakie duże!
Let's go! <laughs> Wielki ptoszek. Z tyłkami Co? Nie. <laughs>
Sharikan, <laughs> chyba źle jak ptaszki ci z tyłka wychodzą.
Bo chciałem zawsze być ornitologiem. <laughs> Dlatego ptaszki sobie zrobiły gniazdo u mnie w tyłku.
Ło, 3,5%, ale to dalej za słabo.
Jak tam ci idzie pokonywanie moich rekordów? No?
Poczekaj, patrz, co wychodzi teraz ze mnie.
<laughs> Co my robimy ze swoim <laughs> życiem, Gregory?
Sharikan, ja nie wiem, ale jest to najlepsza gra na świecie.
<gasps> Legendarną gwiazdkę kupiłem za 10 milionów. 43 szczęścia mi dała teraz. Zeżarłem.
Co?
No.
Ty złodzieju.
No jak złodzieju, kupiłem ją.
Oszukujesz.
Kupiłem ją! Za pieniądze! Twoje, co prawda, ale kupiłem.
Przegoniłem cię!
W czym?
Zrobiłem cięższą kupę!
Nie może być. Nie wierzę ci.
No!
To jest kłamstwo.
Zobacz na tabie.
Gangsterski piłkarz jakiś. <gasps> Nie! Jak to jest możliwe? Przecież ja tyle jem. Nie omijam żwirku ani nic. A to co? A pieniądze ile masz? Łe! Co? Łe, to te połowy nawet nie masz, to co ja mam. Chłopie, z czym do ludzi?
<laughs> No bo poczekaj!
Słuchaj, kupiłem sobie, bo są te... <laughs> Były teraz jakieś potiony i skupiłem sobie potion jednorożca, więc zaraz będę srał tańczą, nie?
Wielka siła w tobie drzemie, albo wielka kupa, jak to było. Jakoś tak mówił.
<laughs>
<laughs> Jak w nowych tych Gwiezdnych Wojnach. Coś tam, coś tam, czuję w sobie moc, a to był tylko kloc. <laughs> Nie może być, że mnie Gregory pokonał. Robimy kupę, dawaj! Muszę być pierwszy. Muszę pokazać, że nawet w robieniu kupy jestem lepszy od Gregory'ego. Nie może tak być.
Nie dasz rady! Nie masz na tyle pojemnych 4 liter!
Potrzymaj mi Brainroota. Zaraz strzelę kupę taką, że normalnie świat...
Patrz teraz na mnie, widzisz to?
Nie widzę, bo ty jak kupsko robisz, to ja cały świat zakrywasz.
20 000!
Je, no dobra, tego nie przebiję. Nie ma opcji. Jakim prawem ty żeś taką kupę wziął, zrobił, co?
Bo jestem mistrzem w robieniu dwójki.
A jakie to są brainroty? Jakiego koloru one są? One są zielone, czy...
Brązowy.
<laughs> Ale z pieniążków to ja mam najwięcej. No i co ty na to? Złota kapucina wyleciała mi z tyłka. Ja już przestałem jeść nawet, bo to nie ma sensu.
Ale my walczymy o największą kupę, a nie o to, kto ile ma pieniądzów.
A, bo wygrywam z pieniędzmi i dlatego teraz już nie No, to ładnie się tam bawisz, ty na chacie masz, ty.
No tak było od samego początku.
Ale no, ale oszukujesz, bo żarłeś hawajską. To jest oszustwo, Gregory, ja ci tego nie zaliczam.
<laughs>
Był false start. Neonowy Tripitropa, a wiesz kto? Ja, o właśnie, w ogóle ja w indeksie popatrzę i zobaczymy, kto ma więcej Pokemonów, nie?
A jest napisane takie podsumowanie?
No. Oczywiście, że tak. Jest tutaj, ile wypultałeś z tyłka. Jest jeszcze kostka i jest jakiś la kawa Saturno Saturnitka. Ona jest mega giga chat, mega tania. Znaczy rzadka.
To mi 5 brakuje.
Ja mam wszystkie legendarne. Te 4 złote mam wszystkie, fioletowe mam wszystkie, niebieskie mam wszystkie.
Co?
Jakiegoś brr patapima nie mam, tylko jakiegoś szarego. Ale ja już mam tak dużo szczęścia, że ja nie wiem, czy ja dostanę takiego zwykłego. <laughs>
O kurde, pa, jaką dyskotekę robię!
Co? Czekaj. <laughs> Czekaj, muszę dowalić kloca. Diamentivo Bondito. O kurde, co jest? <laughs>
Patrz, jaki tung tung za chór!
Aż z wrażenia muszę strzelić brainrootcika. <laughs> Jezu, co my robimy ze swoim życiem? <laughs> Gramy w brainroty.
Jest wpyte! Let's go!
Ja mam nadzieję, że to jest Battle Pass jakiś, żebyś mógł sobie kupić.
No nie ma właśnie, tak to bym kupił.
Ej, ja nie mogę pobić tego mojego rekordu, który ostatni zrobiłem, nie? To jest jakiś scam normalnie.
No 5000 różnicy, Sharikan, zepnij poślady!
No i ja nie mogę, bo ty rozbiłeś bank po prostu. Dupsko rozbiłeś, <laughs> rozumiesz?
<laughs>
Rozerwałeś dupsko tym, kurde, challenge'em.
Sharikan! Krokodyl ze mnie wychodzi!
Co ja mam z tym faktem zrobić, co? Gregory, chyba muszę przyznać faktycznie, że jesteś najlepszym mistrzem w robieniu.
W robieniu kupy!
W robieniu kupy nie masz sobie równych. Jesteś debeściakiem po prostu.
Uuu, tak, co wygrałem?
<laughs> Gówno. <laughs>
Wizytę na sorze!
Na sorze to ty chyba tam jakiś ten pakiet premium musisz kupić. <laughs> Miesięcznik najlepiej. <laughs> Następnym razem zagramy w grę, gdzie się je żwirek, dobra?
<laughs> Ale nie ma takiej, musiałbyś zrobić swoją.
No. To zrobię sobie i będą tam kangurki, co będą jadły żwirek. Będzie kolorowy żwirek, będzie tęczowy żwirek. A potem się kubkę będzie robiło kolorową i wszyscy będą szczęśliwi.
<laughs>
I każdy się odnajdzie w tej grze i będzie się bawił. I z całą rodziną będzie można grać.
Nie wiem, czy ja bym chciał z mamą grać w robienie kupy.
Tato, tato, chodź ze mną zagrać, robimy kupę. <laughs> A lekcje odrobione? No ale tato, we. <laughs>
Ja chcę u Sharikana.
Ej!
O!
O!
Co?
<laughs> Nawet nie zauważyłem, jak cię pokonałem! Oh my god, i to o 4000!
O nie!
A jednak cię pokonałem, o wiecie.
Ostatnie trzy próby, Sharikan. Czuję to, że machnę taką kloca.
Mhm. Ja muszę sprzedać, bo już miejsca nie mam po prostu na te brainruciki. Tak, dawaj, sprzedajemy. Co, mamy tu coś do kupienia? Jakieś arbuziki? Ja mu wszystko Gregory powykupywał. Pewnie, że tak.
No nie, przecież mnie tam nie ma. Próbuję pobić. O kurde, no jeśli to nie będzie większe od ciebie, to ja nie wiem co.
<laughs> Dobra, walimy kolejnego kloca! <gasps> Ej, robię coś fioletowego! Takiego tęczowego robię.
Ty dyskotekę robisz.
Oh my god, powiedz mi, że w indeksie odblokowałem coś nowego. Ty, nie odblokowałem, ale zrobiłem takiego tęczowego. Ja nie mogę. Gregory, zrobiłem kubkę. Ej, dobra, bo ja już jestem tak zbufowany, że bardziej się chyba nie da, nie? Ja mam już szczęście tam chyba 1 500 100 900. A...
No moje szczęście jakieś jest do dupy.
<laughs> No, Gregory, powiem ci, nie przebijesz mistrza, po prostu. Zwycięstwo! Nie tylko najwięcej zarobiłem pieniędzy i to trzykrotnie więcej niż ty! To jeszcze jakiegoś strika zrobiłem razy dwa. I 24 tysiące zrobiłem kupy!
<laughs>
I to liczone w tonach. A, zwycięstwo. I za to mogę zjeść sobie kawałek pizzy. Z pepperoni, a nie hawajskiej. <laughs> A ty wracaj do robienia kupy.
Sharikan, ale ja tam dwójkę zrobiłem.
Co?
Na tą pizzę. Gratulacje! A, zostaw mnie!
<laughs> Chodź tu, zaraz dostaniesz po dupie.
Nie!